Nazywam się Kamila Nawotczyńska i jestem studentką drugiego roku kryptologii i cyberbezpieczeństwa na Wydziale Cybernetyki oraz sekretarzem Komitetu Organizacyjnego drugiej Naukowej Ogólnopolskiej Konferencji Studenckiej Student Cybernetics Symposium, która w dniach dwudziestego do dwudziestego pierwszego maja bieżącego roku odbędzie się w Wojskowej Akademii Technicznej. Wszystkich chętnych studentów zapraszam do zaprezentowania innowacyjnych prac z różnorodnych dziedzin informatyki, takich jak sztuczna inteligencja, rozszerzona rzeczywistość oraz wpływ informatyzacji na różne aspekty życia i biznesu. Podczas konferencji będzie można nie tylko wysłuchać ciekawych referatów, lecz także wziąć udział w dyskusjach prowadzonych przez specjalistów z branży. Ponadto będzie to świetna okazja do nawiązywania nowych kontaktów oraz spotkania ludzi o podobnych zainteresowaniach. Jak było podczas pierwszej konferencji studenckiej? W ubiegłym roku dyskutowaliśmy o technologiach szyfrowania, szyfrach strumieniowych oraz bezpieczeństwie urządzeń I O T, zapewniając szerokie spojrzenie na współczesne wyzwania i rozwiązania w dziedzinie bezpieczeństwa cyfrowego. W tym roku przewidziano dwa dni tematyczne. Jeden z dni konferencji będzie poświęcony zagadnieniom dotyczącym cyberbezpieczeństwa, natomiast drugi będzie dotyczył szeroko pojętej informatyki. Szczegóły co do ich kolejności zostaną udostępnione wkrótce. Dla kogo jest konferencja? To dwudniowe wydarzenie organizowane przez Koło Naukowe Cyber Security przy współpracy z Wydziałem Cybernetyki oraz Radą Samorządu Wydziału Cybernetyki W A T i Kołem Zainteresowań Cybernetycznych zgromadzi w jednym miejscu studentów z całej Polski, którzy są zainteresowani bezpieczeństwem cybernetycznym, nowoczesnymi technologiami i innowacjami informatycznymi. Zapisz się już dziś na drugą konferencję studencką na Wydziale Cybernetyki W A T. Szczegóły oraz formularz rejestracyjny znajdziesz na stronie internetowej konferencji s c s conf kropka w c y kropka wat kropka edu kropka p l. Do zobaczenia na drugiej konferencji studenckiej.